Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Rival Stars Horse Racing. I tak, yy, witamy się z naszym koniem Brzuską. Chwila, zniknęło mi tu. O. I pomyślałam, że dzisiaj zrobimy sobie tylko sześć źrebaczków. Yy, zrobimy sobie właśnie tylko sześć źrebaczków. W sensie najpierw trzy, później pojedziemy cross, yy, wstawimy źrebaki i pojedziemy, yy, wrócimy z crossu i te trzy, które skończą się breedować, akurat sobie je, że tak powiem, zobaczymy, jakie wyszły. Więc tak, da- dawno nie robiłam niczego innego tylko źrebaczki, więc sobie pojedziemy cross, bo po aktualizacji Rival Stars mamy cross też w wersji na komputer, więc fajnie, fajnie. I mamy pierwszy źrebaczek, to jest klacz, czwóreczka, która będzie czym? No, no jakaś taka biała. <laughs> U, aż razi. Was też ona tak razi? Niebieskie oczko. O mój Boże. Hmm. Ciekawe, co by ona dała. <clears throat> Lavish Leopard. No okej, ale ja mam chyba taką siwunię już, nie? Chwila. Mam już taką siwunię? Mam. To jest dwójka, tam to jest trochę lepsza. Też mam blue. Czy to jest to samo? To jest to samo. <clears throat> Dobra, breeding z dwójkami jest tańszy, więc usuniemy sobie tą. Dostaniemy za nią więcej kasy chociaż. Chociaż tyle. Da, sprzedajemy, nie będziemy trzymać. <clears throat> Znowu mnie coś bierze. Jakaś choroba wstrętna. W ogóle wszyscy teraz są na nowo chorzy. Ja nie wiem, co się dzieje. Cały czas, cały czas są takie... Mm. O, ładny koń. Też galaksy. No, są takie właśnie... Nie wiem, jak to powiedzieć. Jest czas, gdzie wszyscy są chorzy, później jest spokój i później znowu wszyscy są chorzy. I to jest tak... No, no, no nie, no średnio tak. Nie fajnie. A i co? I to jest ten sam koń?
No w sumie to tak. No w sumie to tak. <laughs> W sumie to jest to samo. To też jest klacz. Też jest klacz. A nie, ta ma ładniejsze nóżki. Ace Argument. Pedigree. Ja chciałam właśnie coś takiego. I nic, nic takiego nie chce mi wyjść. Pa, Pachif, Levitem. Ciekawe, ciekawe. Dobra, i ostatni źrebaczek. Aha, od takiej brzuski gniadej. Uuu, jakaś, jakiś ładny, jakiś ładny ogierek. Będzie rudy, nie? Dreams? Nie. Cardinals Night, spoko. <clears throat> Też ma białe oczka. I ma dwie tylne białe nóżki. Oh my gosh, podoba mi się. Ale on będzie taki pomarańczowy. Kurczę, on będzie taki pomarańczowy. No. A Save Shame to jest jeszcze w ogóle jakaś inna maść. Ty zostajesz. To jest piątka, ło. To też jest piątka, to są jakieś, jakieś wysokie konie w ogóle. A ten? A ten, a ten, o Jezu, a ten ogierek to jest czwórka. To ja nie mogę piątki wyrzucić. Volcano Place. Dragonfly Dilma. Ej, no nie wiem, co mam zrobić teraz. Ja sobie wezmę... O! Nie, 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 nie. Ja sobie wezmę myszkę po prostu. Bo mi tą laptopową niewygodnie. Eee, save, Shape, The Lament, Cardinals Knight. No i co? Musimy sobie kogoś stąd wywalić. Ta ma ósmy level. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy. O, o! To tam sobie wywalimy, co? Na pastuch oczywiście. W sensie na pastuch. Na pastwisko. Nie, nie będę teraz wyrzucać tych koni. To się zobaczy. I co? No zobaczymy, czy są jakieś e, ładne ogierki. Goat. Mm. O, po tym byłyby fajne, no. Po tym. O, a ten koń jest ładny. O matko. Po tym będą fajne konie. Zobaczcie. Ojej, ten też śliczny. Nie, to robimy z tym. Tak, i chcemy jakieś e, ładne konie. A, to też jest piątka. Dobra, to niech będzie Smart Situation. Yy.
Matko, ale mój koń jest ładny. Mój koń jest ładny. Nie był ten. Ten też ma tutaj coś fajnego. I ten ma... <gasps> Oh my gosh. Że co, że się zmieniły już? Nie no. No jak to? Już się zmieniły? To! Boże, a były ładne koniki. O! Nice. Tu też coś fajnego. Ogólnie rudzielce są fajne. Nie wiem, czy tego? Nie, weźmy sobie tego w sumie. Czemu by nie? No znowu z tobą. Mam jakoś jeszcze... To jest już czwórka. Czemu level drugi? A level dziewiąty. Dobra, dobra. Nie, chwila. Gradę dwa. Gradę jeden. Nie czaję. Dobra, no skoro tak. Weźmy sobie o na przykład tą koninkę. A, czyli jednak będzie więcej źrebaków, dobra. Dobra, będzie więcej źrebaczków. No, no nie czaję w ogóle. Aha, bo ten koń ma pierwszą, o Jezu. O matko. Damy z siwunią. Zrobimy najwięcej źrebaków i na przykład jeden krosik. No. Tak będzie najlepiej. O, złoty konik. Nie, no musimy pomyśleć nad czymś, co ma lepszą taką, no, tą gradę. Ale złoty koń. Fajny. Ale chyba takiego nie chcę. Sell. Dobra. I jeszcze ty. Muszę sobie poogarniać te konie. No, ale co to jest? No, no babo, no, <laughs> babo. Co to ma być? Co to ma być? Taki, taki zwykły konik. Ale ma fajne skarpetki. Fajne. Ale że ta klasa pierwsza, no, no halo. Halo. Co tu się wydarzyło?
Nie, musimy znaleźć jakiegoś ogiera piątkę, żebym miała czym jeździć. Bo ja mam wszystkie super piękne konie, ale tylko niektóre są takie, no, że tak powiem, do jazdy się nadające. Wiecie, na wyścigi. To jest piątka i to jest piątka. Ty masz co? Takie coś. No spoko, może być. Z tym, no może być z nią. Dobra, teraz sobie klikniemy. Jedynka, czwórka, piątka. O, tak, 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 tak. Tak, chcemy takiego. No. <laughs> Ja mam już lepszego konia. Królik mi się wścieka nieco. Nie, dobra, pominiemy tamtą jedną. Tą za, za sześć tysięcy to nie jest majątek. A chcę ją dać z tamtym koniem. Fajny. Klaczka, piątka. No wreszcie. Snowball Maker, spoko. Może być. A wiem, nie podobają mi się chyba te konie. Chociaż ten ma fajną taką plamkę na oku. Ale nie, nie chcemy takiego. Czym bardziej egzotyczny, tym lepszy. Ten jest taki zwyklutki. Nie urzekł mnie, więc idzie robi papa. Yy, tak. I lecimy dalej. Hmm. Ty, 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 ty. Ty i lecisz z nim, tak? Z nim. Pedigree. Tak, z nim. No to leć, mordo, leć. Co tu jest nowego w sklepie niby dla mnie? Taki ogier. No, no nie wiem. I mamy y, Choose a Mode. Free Roam, Story Races i Cross Country. Weźmy sobie y, Cross Country, ale tak, y, Free Roam, czyli bierzemy sobie konia, y, mamy trzy minutki jazdy po prostu tak o, bez żadnego wyścigu ani nic. Możemy sobie skakać, zwiedzać i tak dalej. Story Races to są zwykłe wyścigi, a cross, no to to jest cross. I to sobie za chwilkę zrobimy. Na razie mamy tylko tyle, więc może zróbmy sobie ten najcięższy. O ile mi się w ogóle uda. No i kogo by sobie tu wziąć? Aha, no te dwa konie, albo ona, albo ona. Hmm. Może coś takiego, żeby, żeby sobie go potrenować, tego konia. Nie wiem, tu. O, tu już jest więcej koni, dobra. Smart Situation. Ona jest w breedzie, ona też jest w breedzie. Eee, hmm. Serpent Silver. No. Może być Serpent Silver. Ja lubię nim jeździć te krosy.
Szczerze mówiąc, ja już nie pamiętam, jak się jeździ. Tutaj. Nie pamiętam. Tutaj oglądamy sobie trasę. Możemy sobie skipnąć. Aha, i my spacją sobie naciskamy to takie ten, żeby nam koń przyspieszał. A strzałkami, przynajmniej ja strzałkami steruję, bo, bo lubię strzałkami, bardzo lubię strzałkami sobie sterować. I tak, lubię tego konia, po prostu no, bardzo mi się podoba. Jest świetny, moim zdaniem. Naprawdę. I to jest jeden z pierwszych koni, które w ogóle udało mi się wybreedować na tym koncie, że tak powiem. Aha, teraz w tamtą stronę. To dobrze, to dobrze. Dogadamy się. Tu trochę wolniej, w zakręt, dobra. I hopsa. Lecimy. Szybko. Jakby to są konie wyścigowe, a skaczą. I to takie całkiem potężne przeszkody i w ogóle i umieją się skracać i no świetne konie po prostu. Naprawdę. Też nie wiem, jak jest z końmi wyścigowymi, ale wydaje mi się, że te konie są po prostu strasznie gorące. I, i no ciężko je chyba tak ogarnąć, żeby tak idealnie chodziły, tak się idealnie skracały. Przynajmniej młode konie, bo te starsze, no to już, już chyba trochę lepiej, ale te młode? Nie wiem. Nie miałam nigdy do czynienia z takim koniem, może, może gadam głupoty, bardzo możliwe. Ale no po prostu ciekawi mnie to. Chociaż ja wiem, że to jest tylko gra, ale no, jest prześliczny ten koń i on ze mną zostaje na pewno. Na pewno. A, nie udało mi się. O nie. Change course. Idziemy inny teraz. O, proszę bardzo, ktoś tu nam się wytrenował trochę. Eee, nie, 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 nie. Story nie, nie chce mi się. No, bo mam mało pieniędzy. Ten trzeci pojedzie? Chyba pojedzie, nie? Serpent Silver. Chodź, mordo, bo potrzebuję pieniędzy. Wszystko wydałam na źrebaczki. Więc kiedy tutaj dość, że y, szybko zarabia się pieniądze, też strasznie szybko się je traci. O, jaka przeszkoda. Wow. Którejś tej trasy z tych pierwszych nie lubię, ale szczerze mówiąc nie pamiętam już której. Mm. Być może, być może tej, ale nie wiem. Dwa, jeden i kic. Klikamy sobie od razu spację, żeby nam koń leciał szybko. Mamy taką przeszkodę. Ziu. I ziu. <laughs> Czy ja mogę sobie patrzeć? Nie, nie mogę sobie patrzeć. O! Coś zrobiłam. Yy, no, tak. Chcę, chcę jechać dalej jakby. Przepraszam bardzo. Chcę jechać dalej. Jaka mała przeszkódka, jejku. Koń ledwo te nogi podniósł. Tak jakby się potknął o, o drąga. Tak to trochę wyglądało. Ale nie no, ładnie to wygląda. Ten jeździec nawet pracuje. Prawda, nie powinien tak odstawiać łokci od, od tułowia, ale no. I też kolana lecą, kolana lecą po prostu gdzie chcą. Ale tak samo w Star Stable, Boże, jak tam ta postać źle siedzi. <laughs> To jest... O nie. To, to... Postać w S S O siedzi strasznie i no nie. Ten tu trochę lepiej siedzi, ale strasznie odstawia ręce od łokcia, od tułowia. O Jezus. Chociaż nie wiem, może w krosie się tak robi, może na wyścigach się tak robi, ale no dobra, dam. Lecimy sprawdzić sobie nasze źrebaczki. Udało się temu, temu dziadowi, czy nie? Bo nie patrzyłam. Wiem, że go wytrenowałam, ale... Dobra, ale mamy źrebce. Jak mamy źreb... Są źrebaczki, jest impreza. Ty, spoko. Mo- możesz iść na pierwszy ogień, tylko daj coś ładnego. Chcę tylko w kropki takiego. Chcę tylko w kropki. Nie, nie chcę następnej brzozy. Brzózkę już mam. Klaczka, piątka. Fajnie, że klaczka, fajnie, że piątka. Ale mam już brzozę taką. A tam ma dwie rapetki takie. Ojejku. Ojejku. I jakaś wściekła jest jakaś. Nie, mordo, sorry. Mam już taką brzozę. Już mi wystarczy. Lecimy po następne. A mi co? Mi się zaraz rozładuje laptop. Teraz mam taką strasznie podzielność, bo Star Stable... Oj, ojej, dzień dobry. Star Stable nagrywam na komputerze całkowicie nowym, a i Rival Stars i Alicję na tym starym jeszcze laptopie, w sensie starym, no wcześniejszym moim urządzeniu głównym. I no tak trochę muszę wszystko przepinać, bo no nie będę kupować dwóch mikrofonów na przykład, nie? A tak jak sobie chcę skorzystać z tego laptopa czy coś, to po prostu rozkładam się na łóżku. Ale tak z tym mikrofonem tak trochę średnio. Takiego konia też mamy, ale to sobie może ją weźmiemy na pastwisko. I mamy ostatniego źrebaczka od Dragon Dilemmy, czyli od naszej pierwotnej brzuski. Co ona nam da? Ona nam da złotego konika.
Klaczkę, czwórkę. No nie, czwórka nie fajnie. Kurtań, krokodyl. Może być. Może być i krokodyl. Fajną mordkę, taką tutaj ciemną mordkę. Tutaj ma pięteczkę. Tutaj ma skarpeteczkę, a tu ma jasny ogonek. Ładny konik, ładny. Ale, jak już mówiłam, uwielbiam te egzotyczne odmiany koni. Maści. Fajny ma taką nosek tu taki mi. No dobra. Nie ma. Pojeździliśmy cross yy, moim sreberkiem. Yy, zrobiliśmy parę źrebaków i, i w sumie co? No i ten, ten taki z białą dupką wyszedł fajny. Podoba mi się. Z, z czymś mi się kojarzy, nie wiem z czym, ale wiem, że ma piękne niebieskie oczka. Ma piękne niebieskie oczka. A i wiecie co? Nie zrobiliśmy sobie tego. <gasps> O ty dziadu. Nic mi nie dasz. A ten jest ładny. Varnish Roan. Mogłabym mieć takiego, no. Mhm. Mogłabym mieć takiego. Aha, skills, dobra. Pedigree. Mogłabym mieć takiego. Oczywiście, że mogłabym. <laughs> A nie, z tobą nic nie robię. Sorry, sorry, nie, nie, nie chcę cię wyrzucić. No więc tak. Yy, tyle. Porobiliśmy wszystko i nic. Yy, jesteśmy szczęśliwi. Mało co wyszło. Pojeździliśmy cross, ale też nie wiadomo, czy nam wyszło, bo nie patrzyłam. Jeden nam nie wyszedł na pewno, ale drugi to nie wiem. Może i wyszedł. A więc tak, no mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!